Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Polska ma za sobą doświadczenie dwóch totalitaryzmów, które chciały postawić kres naszemu istnieniu. I na pewno nie postawi na świat, w którym liczy się kolejny totalitaryzm. Totalitaryzm siły płynącej z bogactwa. Dziś widzimy, co dzieje się na świecie. Bogaci bez żadnej demokratycznej kontroli biorą władzę i stają się jeszcze bogatsi kosztem reszty obywateli. To jest model amerykański, którego personifikacją jest dzisiaj Elon Musk. Czy naprawdę to są nasze europejskie wartości? Unio Europejska, obudź się wreszcie. Wolność, solidarność, godność to są wartości europejskie. One czynią z nas Europejczyków. Nie możemy teraz z tego abdykować. Inwestycje, energia, bezpieczeństwo, europejskość. To są te cztery drogowskazy dla konkurencyjnej i dumnej Europy. Dla Unii Europejskiej, która głęboko w to wierzę, będzie największą gospodarką świata. Największy błąd popełniliśmy tam, gdzie uwierzyliśmy, siedząc przed telewizorem, słuchając wystąpień w naszych parlamentach, że strach jest towarem lepszym i bardziej chodliwym niż nadzieja. A dziś jesteśmy w momencie, w którym możemy odmienić wszystko. Możemy zawrócić bieg historii. Daliśmy się zaszantażować sprzedawcom strachu. To oni dzisiaj są tymi, za którymi my musimy gonić. Ścigać się na radykalizm, ścigać się na brak człowieczeństwa, ścigać się na lęk przed drugim człowiekiem. Nie wygramy tego wyścigu. My powinniśmy pamiętać, co jest towarem, który my chcemy zaoferować światu. Jest nim nadzieja. Chcecie, wywiedźcie ją z chrześcijańskich wartości. Chcecie, wywiedzcie ją z innych. To nie ma znaczenia. Nadzieja jest czymś arcyludzkim, co towarzyszy każdemu człowiekowi, który dzisiaj doświadcza w swoim życiu beznadziei. Szuka nadziei. Hope sells better than fear.